Witamy serdecznie. Przypominam, że jesteśmy dzisiaj w Lubaczowie z Tadeuszem. Oczywiście.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich widzów kanału KRUSZYNKA ODNOWA. Kochani, jesteśmy w przepięknym Lubaczowie. Macie niepowtarzalną okazję korzystania z transmisji na żywo, na live, jaką realizuje dla Was Kruszynka.
Dokładnie. Tak, i kanał Życie od Nowa.
No i kanał Życie od Nowa. Pozdrawiam widzów kanału Życie od Nowa.
Oczywiście.
Tutaj na boku w <laughs> międzyczasie to są realizowane inne nagrania, między innymi też na kanale KRUSZYNKA ODNOWA.
Pokazuję. Tak?
Zapraszam, zobaczycie ujęcia szczególne, wyjątkowe. Wiadomo, kobieca dłoń czyni cuda i potrafi dostrzec to, czego męskie oko nie zauważy. Dlatego też zapraszam widzów na kanał KRUSZYNKA ODNOWA. Kochani, mniej gadania, więcej pokazywania. Lecimy, podróżujemy. Jedziemy dalej. Ok, kamerkę przyłączymy, lusterka rozłożymy, bo mieliśmy lusterka złożone. No. <laughs> Okej. Powolutku się wycofamy do tyłu. Ostrożnie, ostrożnie. Ostrożnie. Okej. Nikt nie jedzie. Nikt nie jedzie, nikogo nie ma. Okej. Dobrze. O, akurat my wjedziemy, a ktoś sobie tutaj wjedzie. Ale mu się tu...
Jaki mamy plan?
Jaki mamy plan? Jeszcze tutaj plan.
Tam objedziemy tam?
Tak.
Dobra, no to chętnie. To objedźmy.
Tak, jeszcze sobie tutaj sobie się zatrzymamy, bo tu znak stop. Tu się zatrzymamy. Się zatrzymamy, byśmy się wszędzie zatrzymali, gdzie się zatrzymać trzeba.
Okej.
Ok. A teraz znajdujemy się na ulicy Mickiewicza. O, to dokładnie jest ulica Mickiewicza, jest to jedna z głównych ulic w Lubaczowie. A właśnie, dokonaliśmy fajnych zakupów, jedliśmy śniadanko, precelki firmowe, <laughs> chrupiąco, czyszcząco, gwiżdżące, pachnące. To tutaj właśnie w Lubaczowie takie dobre rzeczy sprzedają.
Tutaj będzie ten właśnie rynek, plac, a tam właśnie ratusz, serce Lubaczowa.
Tak. No tak, no tak, no tak.
Fontanna, która w tej chwili nie działa, bo jest zimno, ale już jest przygotowywana do...
Fontanna. No zimno, tak.
A pojedź za nim.
Tutaj, tak.
No, dobrze. Objedziemy sobie, pokażemy. Tak.
Okej.
No i tutaj tą cerkiew nagrywaliśmy.
I ruszyliśmy z nieludzkiej ziemi pełni chęci, zapału i snów, w dół bezbrojni do uniesieni, do Iraku i święty ląd. Piękne Włochy i Monte Cassino, tam nuciłem z wagonu mój wiersz. Jeśli Boże nie dałeś mi jeszcze do domu weź.
Dobrze.
Dla mnie to ważne jest z kim, dla mnie to ważne jest jak, więc z tobą przeżywam te dni, z tobą buduję mój świat. Tobie dziękuję za sen, za każdą mądrość w nim, za to, że mogę śnić, będąc w ramionach Twych. Tak wygląda mnie Polska przyjęta, pozbawiona i godła i sił. Tutaj mówią, że jestem bandytą, teraz o tym cicho pośród sił ubeckiej mordowni, wątpliwości rodzi się wiersz. Czyśmy wszyscy
O, tutaj taka jest strefa masażu, po lewej stronie.
<laughs> Dla mnie to ważne jest z kim, dla mnie to ważne jest
No. <laughs> Za późno.
Nie zdążyłam.
więc z tobą przeżywam te dni, z tobą buduję mój świat. Tobie dziękuję za sen, za każdą mądrość w nim, za to, że mogę śnić, będąc w ramionach Twych, bo dla mnie to ważne jest z kim, dla mnie to ważne jest jak, więc z tobą przeżywam te dni, z tobą buduję mój świat. Tobie dziękuję za sen, za każdą mądrość w nim, za to, że mogę śnić, będąc w ramionach Twych.
Tutaj pani Eliza pisze, pozdrawiam Kruszynkę.
Dziękuję, wzajemnie.
Masz pozdrowionka.
Wzajemnie, pozdrawiam wszystkich internautów. Miłego dzionka życzymy z Tadzinkiem, z Tadeuszem, smacznej kawy.
Tak. O, smacznej kawy, tak, bo to jest godzina odpowiednia, to jest odpowiednia pora na smaczną kawusię.
Tak, to jest godzina. <clears throat> Tak.
A najlepsza kawa to jest firmy Mniam Mniam. <laughs> Kawa firmy Mniam Mniam.
No i objechaliśmy rynek tego pięknego, małego, malowniczego miasteczka.
Tak, tak. Zobaczyliśmy, czy nas... Tak, zobaczyliśmy, czy nas nie ma za zakrętem.
Tak.
Tak, zobaczyliśmy, czy nas nie ma za zakrętem i to jest sure, right?
Pytasz czasem, czy kocham cię jeszcze, czy tak samo twe miny mnie śmieszą na tych
Dobrze, możemy jechać.
To jest też jeden ze starszych budynków, bardzo ważnych.
zdjęciach wyblakłych na ekranie.
Jest to sąd
Już śmieszą, czy wciąż patrzę na świat nieprzytomny, siadasz
w Baczowie. Tutaj też jest piękna architektura. Proszę zobaczyć.
czy cię kocham jak
Wtedy, gdy świtem nieboskłony się piąłem bezwiednie, ślepo wierząc, że z kruchych gałęzi sięgnę gwiazdy dla ciebie i względnie, czy drobiny do ciebie niechęci nie schowałem w pamięci. Za to, że budzę się znów, za pieśń idącą otwór, trzepot gołębia, gdy odlatuje. Za ławkę w sadzie i śmiech, za Bogiem sławiony dzień, za zmysły wszystkie, za ciebie dziękuję.
A tam w głębi będzie piękna wieża ciśnień i dworzec. Wiem, myślę, że będzie widać.
Prawdziwa jest miłość bez szału, co to jeść, co mi głowy urywa.
O właśnie.
I będziemy się starzeć pomału,
Zejdziemy do tego gdzieś
Gdzie?
kiedy
Do tego gdzieś
No
starość nas zacznie
tak?
możemy jak chcesz.
Tutaj na dół, wiesz?
wzywać.
Możemy sobie jechać.
To może byśmy to pociągnęli od razu na jednej tej transmisji
Dorosłych wciąż od nowa, czy odchodzisz bez
No
na żywo.
słowa?
Później
ja to będę nagrywał na raty, ja to nie nagrywam na żywo.
Czego szukam, gdy patrzę ci w oczy, lecz tekst się nagle stopił.
No, bo czasami to nie wychodzi fajnie.
Może bruk jak dziewczęcych warkoczy, pachnących zawisłych, ciągle patrzy na świat.
<clears throat> Także taką najciekawszą część chyba pokazałam. I oczywiście będę, jak to ja po
no.
Za to, że budzę się znów, za pieśń idącą.
kruszynkowemu, w kawałkach wrzucała na kanał. Hej, pa, pozdrawiam.